Dobra, jedziemy z, kurwa, z psychopatycznym kierowcą Edwardem Nożycorękim.
Szukamy Dudy, tu na... Szukamy no...
Wiesz, nazywałem cię Edward Nożycoręki.
Tak.
Oglądałeś w ogóle ten film? To był taki trochę dziwak.
Mm, widziałem trailer, ale Dudy, Dudy, powiem ci tak, Dudy szukamy.
A Dudy, kurwa, ty, ty, ty taki sam trochę jak Duda, kurwa.
Mm, ja bym nie strzelał też.
Ja nie, nie, kurwa, chuj cię wie, ja tam nie wiem. W Przyszowej, kurwa, Limanowej to ludzie są, wiesz.
Przyszłowej fajne kobiety, nie?
No tak, zajebiste, zwłaszcza ta w Jaskrawej. Ty, ale dobra, w, jakby zmieniając temat. Kurwa, ty jaka dróżka jest, no ja pierdzielę. Co to za droga jest w ogóle, stary? Taka wąska, w ogóle ty dasz radę dojechać, bo ty też masz A D H D, a na chuj do dyrka.
Zaraz zobaczymy. Do Dyrka jedziemy. Na lodę.
Kurwa, z... weź mnie nie wkurwiaj, ja chcę do ciebie, bo musimy poogarniać, spakować się i ten, bo ja chcę ten, te zamki poodwiedzać, ja w sumie nic nie nagrałem z tego. O, dobra, tu już te tereny kojarzę.
W prawo Dyrek, prosto... O kurwa, roboty jakieś.
Mm. No, no to wygląda.